Nikt się nie narodził, by wszystkim dogodzić i to jest prawda i tak będzie. Jednak mądrością jest wzbogacenie i uczenie się od innych, docenianie innych i szacunek. Ale jeśli masz szacunek dla samej siebie, będziesz szanowała też innych. Jeśli zatraciłaś szacunek dla samej siebie, zatracisz go do, dla innych. Dlatego się czepiasz, dlatego krytykujesz i dlatego się złościsz. Szacunek do samej siebie to wysoka wartość i dlatego chcesz ją przekazać ludziom. Nie mając tego szacunku, nie przekażesz. Jak widzicie, każda wartość jest ważna. Pamiętaj, szacunek zacznij od siebie. Na szacunek się pracuje swoim zachowaniem, swoimi wartościami, więc przyłóż się do tego, a gdy będzie dość duży, obdarzaj nim innych. Tracąc szacunek, potem domagasz się od innych, ale inni ci go nie dadzą, bo sama go w sobie nie masz.